Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. W kolejnym odcinku ja jestem Grzechu, witam Was na kanale Fabryka osiemdziesiąt jeden, a tu widzicie zamówienie, które obecnie pakuję. Ramki dobrze znane, Stop Hybrid Go Diesel cały czas są w ofercie. Jeżeli macie ochotę, zapraszam i do nowego odcinka też Was serdecznie zapraszam. I kolejne y, zamówienie, które dzisiaj wysyłam, chciałbym Wam pokazać. Naklejki na alternator do dużego Fiata, y, naklejka na obudowę filtra powietrza i taka jeszcze dodatkowa informująca o prawidłowym kącie pochylenia świateł. Dobra, i z naklejek serwisowych, o tutaj mam jeszcze takie przyklejane od wewnątrz, bez gwiazdy nie ma jazdy. Sam biały druk. Tutaj mamy alternatorki, różne polonezy, i tak dalej, i tak dalej. W zależności jaki polonez, jaki układ wtryskowy, czy co tam jest. Marek Mączewski mi tego e, nawysyłał, także się podorabiało, ale ja szukam tej naklejki, tej, e, nie tej, bo ta jest do traka, ja szukam tej naklejki, do zwykłego poloneza, informacyjna o ciśnieniu w ogumieniu. O, i z koszulek jeszcze maluchowy liczniczek też leci w Polskę dzisiaj. O, uh, uh, trzeba będzie kolejne jakieś liczniki porysować. O, w temacie dużego Fiata taka koszuleczka. Znacie ją, bo już wam pokazywałem nieraz. Ale no kurczę, bardzo ją lubię. A tutaj teraz ciachniemy taki napis polski Fiat na przednią szybę do maluszka. Wycinane są tylko te znaczki, naklejka nie będzie miała żadnego tła. I enterek. O, i tak to wygląda po wycięciu i obraniu, także zaraz tylko transport trzeba na to nanieść i można wysyłać. Transport nałożony, można to spakować, pudełeczko, pyk. Spakowane, wylepeczka, etykietkę i można wysyłać. Niemiec płakał jak sprzedawał i Niemiec pod kocem, pod kocem, kotem, kocem trzymał to znane hasło. Ja to Niemiec do dzisiaj szuka. Usłyszałem stosunkowo niedawno. Gdzieś na zlocie ktoś chyba koło mnie, e, koło stoiska takie coś, takie hasło rzucił, także no, wpadła taka naklejeczka też do oferty. Kilka sztuk, jak widać, dorobione. Jak ktoś ma ochotę, zapraszam. A w międzyczasie jeszcze takie naklejki na Skodę, na Skodę Michałową w Fabie, która dumnie przyjęła, przyjęła nazwę, y, pseudonim Smerfeta. Y, I teraz, żeby się Asi zrehabilitować za tą naklejkę, że ona cofała tam wklejoną przy wgniotę, przy wgniocie na klapie, to takie smerfetki jej wyślę. Myślę, że to jej będzie bardziej pasowało. A dzisiaj zajmiemy się tymi paskudnymi kołami. Pojedziemy zaraz przełożyć je na te kupione w Sieradzu. Także troszkę wygląd busa się odświeży, a to, co jeszcze trzeba będzie zrobić, to niedługo zrobić mu serwis olejowy, bo przebiegu wprawdzie nie zrobiłem, Ale rok już minął, a o olej w dieslu trzeba dbać. Dobra, przy okazji jeszcze sobie takie dwa, dwie przekładki. To się nazywa jak? Listwa kompozytowa. Takie dwie listwy kompozytowe pod airliny, pod łóżko będą wstawiane, także trzeba zakupić i wiercić w tym otwory, żeby wstawić to tak jak Piotr ma, e, jako element oddzielający blachę, w sensie konstrukcję samochodu od airline'a, żeby oddzielić to termicznie. Także to mnie czeka, wyprucie tych dwóch airline'ów, powiercenie nowych otworów w takich miejscach, gdzie będę mógł sobie sięgnąć i przyłapać to na solidne śruby, no żeby nie gibnąć potem z tym z wyra, razem z profilami, żeby się nie wyrwały z konstrukcji. Dobra, a to też trzeba będzie te zrobić, będzie drugi komplet. A tu już odłazi pięknie. W miejscu, w którym dekielek dociska. Ale czarny dekielek to by tu chyba lepiej pasował. Trzeba będzie pomyśleć nad czarnymi. Tu taka niespodzianka wyszła w oponie. Rozpierniczona. I teraz yy, no trzeba ją wymienić koniecznie. O, tutaj było na coś najechane. Także ta opona jest do wymiany. No i niespodzianka przy wymianie opon. Dobrze, że Krzychu zauważył, że ta jedna kostka jest yy, wyrwana aż do drutów. Także coś musiało być najechane, ale że powietrze nie puszczało, to trochę dziwne. Tak czy siak zamówiłem już oponę wiadomo gdzie. Nie na A, tylko na O. Platforma. I teoretycznie jutro powinienem taką oponę mieć. W sensie kurier przywiezie, to jutro podjadę i tą czwartą felgę się podmieni oponą, będzie już wszystko sikalafon. No i co? I trzeba to dzisiaj pojechać i zrobić. Dobra, opona zrobiona. Ja wiem, że powinienem wymienić dwie, bo tak to się robić powinno, ale różnica wysokości bieżnika była tak niewielka, bo tam było niecałe dwa milimetry, że no pozwoliłem sobie na ten gest rozrzutności, żeby wymienić tylko jedną oponę. Ale na chwilę obecną temat felg mamy prawie zakończony, oprócz tych małych zaprawek, co tam ciężarki gdzieś uskubały. Druga sprawa jest taka, że Maciek kupił sobie nową zabawkę, która no przyda nam się pewnie prędzej czy później yy, tutaj nam motoryzacyjnemu gronu, że tak powiem, dookoła Legnicy i tak dalej, bo nie wiem, czy Iveco jeździ dalej. O, tak się śmieją, że Iveco nie jeździ daleko. No ale dobra, Maciek kupił sobie lawetę i zaraz jadę ją zobaczyć, bo Maciek chce, żeby mu ją jakoś okleić, coś, jakieś wzorki porobić. Wspominał coś o różowych kwiatkach i tak dalej.
Prawdziwy mężczyzna różu się nie boi, także ja go w pełni rozumiem. Nie no, tak serio, zobaczymy, co, co można pokleić. Zaraz Maćkowi, co tam sobie wymyśli. I trzecia sprawa jeszcze w dalszej części odcinka, co się zapowiada, to pojedziemy do Kamila dokończyć jego naklejki kamperowe, bo coś Kamil jeszcze podomawiał, poprosił, żeby to było w tym tygodniu zrobione, no i jest zrobione, jest już wydrukowane, gotowe do klejenia, także tam pojedziemy jutro, a potem być może jeszcze zajrzymy w jedno legnickie miejsce filmowe, które powstaje, powstaje scenografia do filmu, ale to nie jestem pewien, czy was tam jeszcze w tym odcinku zabiorę, jak nie, to na pewno w przyszłym. Takie coś. Od przodu to wam na razie nie będę pokazywał, ale co, Maciejka, coś tutaj na drzwi pokleimy, nie? Czekajcie, szeroki kąt. Coś tu wymyślimy, jakiś wzorek. Wtedy różowe kwiatki, co mówiłeś, nie?
Oczywiście różowe kwiatki są super.
<laughs> Różowe kwiatki są super. A tutaj z przodu? Nie wiem, co z przodu. Iveco nie jeździ daleko, tu będzie taki dopisek. To już jest to ładniejsze Iveco, powiem ci. Tak jak patrzę na, na, na busy, to, to takie ładniejsze. I pytałem, Maciek już mi mówił, ale teraz może wam powiedzieć. W porównaniu do tego, jak ci się tym jeździ żółtkiem?
Co? Tak patrząc na jednego i na drugiego, Iveco na pewno jest wygodniejsze, ma więcej miejsca w środku, fotel ma wygodniejszy, ta przestrzeń jest taka cieplejsza, ciekawsza, Fiat jest taki bardziej zimny, bardziej plastikowy, chociaż
Bardziej jak dostawczak, nie?
tak, Fiat jest bardziej jak dostawczak.
A ja sobie zaraz tam wejdę, zobaczę, czy faktycznie jest bardziej tak jak osobówka, nie?
Yy,
W takim sensie. Takie przyjemniejsze to wnętrze.
znaczy jest przy... jedno i drugie jest przyjemne, tylko że ten tutaj te wykoczenie, te materiały, tu jest tak jakoś tak bardziej to yy, takie miękkie. Jak nie wiem, pamiętacie, jak wyglądały golfy dwójki. Jedne były na sztywnych deskach, jedne były na miękkich deskach, jedne były na welurach, jedne były na takich zwykłych fotelach.
A to nawet nie pamiętałem, że ten. Były dwie różne deski w golfach?
Oczywiście, oczywiście.
Tak?
Golfik dwójka był personalizowany pod tego, kto go zamawiał i jak sobie zamówił, ile zapłacił, tak miał. Yy, tak samo jest tutaj. No mówię, ja mam wrażenie, że ten jest, no to dzisiaj to dzisiaj to tam z jazdy, to, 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 to chwila tej jazdy, to, to nie ma co.
No ale to jeździłeś tym wcześniej, nie?
Ja jeździłem nim prędzej i tam przejechanie tysiąca kilometrów nim, no owszem, poczujesz, ale nie tak jak tamtym.
To idziemy do środka zobaczyć.
Śmiało.
Ty, ale klamkę ma taką samą. To jest ta sama klamka.
Tak, no Fiat,
Jest fotel taki, dla mnie grubasa, kurczę, pneumatyczny fotel.
on jest jeszcze niepo, niepoustawiany, nieporegulowany, bo tu jeszcze...
Hmm. Tu schoweczki do pracy, tak.
Tak, tak, wszędzie, wszędzie.
Oto twoje różowe okularki, Maciek, wiedziałem, że to...
Nie są różowe.
Jak nie są różowe? Zrobię zaraz tak kolorystykę tego filmu, że będą różowe.
Nawet nie wiem, jeszcze zresztą mówię.
Lampka też mi się wydaje podobna.
Tak, lampka jest identyczna. Fiat i...
Identyczna, Fiata.
Słuchajcie, no Fiat Iveco jest... Wszędzie, gdzie, gdzie, gdzie nie popatrzymy do Fiata, tam są znaczki Iveco, więc to, to jest dalej ta sama kooperacja. Tak jak mówisz, klamka taka sama, y, lampki takie same, nie wiem, czy słoneczniki nie są podobne. Dużo rzeczy jest zapożyczonych, prawdopodobnie robi to jedna firma na, na jednych taśmach, tylko z innymi wzorami.
I być może w Polsce.
Nie zdziwiłbym się. A popatrz, przączniczki czy coś. No jak dla mnie to jest wszystko Fiat.
No, wszystko to samo. Wszystko Fiat. Dobra, to my coś będziemy tutaj, czy tutaj muszę patrzeć, będziemy coś dumali, jak tutaj ozdobić tą pszczołę. Może jakieś czarne elementy, coś tego jest nie różowe. Nie, czarne, nie? Maciek tego?
Czarne, jeżeli już to czarne.
<laughs> Jeżeli już to czarne. Dobra, ale to zobaczycie gdzieś tam w kolejnych odcinkach. Ja muszę podumać, co tutaj zrobić.
Tak jest.
Dzień dobry kolejnego dnia. Tu was dam na chwilę. Dzisiaj kończymy temat yy, kampera Kamila. Jest piękna pogoda, grzmi, zaraz będzie padało, właściwie już kropi. Także idealny, to idealny czas na klejenie ostatnich naklejek. Ale najpierw jeszcze paczuchy i można jechać do Kamila. Całą drogę lało, a tu przyjechałem, <laughs> jest sucho i jest nawet markiza zdjęta już, także tu wklejamy te łuki, tak? A taki uskok tutaj jest. Tam też jest taki ten uskok? A nie, one są tutaj na tej części już za uskokiem, także one będą prawie całkiem pod markizą. Konia zostawił. A tego zrywamy konia? <laughs> Koń musi zniknąć. No dobra, spróbujemy to zerwać jakoś. A widzę, się męczyłeś i co? No dobra, to trzeba, trzeba troszkę go, wiesz, podgrzać opalarką. I powinien yy, trochę łatwiej wtedy zejść. A tutaj mamy ten uchwyt od markizy. To ja nie wiem, jak my to wkleimy tutaj. Chyba kawałek tylko, nie? Trzeba będzie jakoś przeciąć. Dobra, mamy, mamy takie naklejki i konia zasłonimy tym, to znaczy konia, koń będzie zerwany. To przyjdzie tu, tak? Kamil, to sobie wyobrażałeś?
Tak, tak, żeby zasłoniło.
Żeby zasłoniło odbarwienie po tym, czy niżej, tak żeby było na równo z oknem. No dobra, to może wiesz co, zaczniemy od tego, że ty się będziesz tym bawił, a ja tam pójdę kleić ten. Tak? Dobra? E, to sobie odłożę w bezpieczne miejsce. Dobra, tradycyjnie ipka, żeby to przygotować tutaj. To przychodzi tu i gdzieś za markizą, także będzie większość i tak schowana. E, czekajcie, tu sobie to wytrzemy szybko. No i teraz jedyne, jak to tu jest możliwe, żeby wkleić, że to trzeba ominąć drzwi, przetłoczenie na górze, tu się zmieścić i ominąć jeszcze uchwyt do markizy, którego już się dowiedziałem nie można odkręcić. Także to trzeba podzielić sobie na dwa etapy. Najpierw wykleimy górę, albo dół najpierw, a później ten niebieski fragment, bo on jest osobno. Kawałek przyłapany. Tak sobie wcześniej ustabilizowałem naklejkę taśmą. Teraz to już można oderwać i będzie można ją tu wklejać, żeby to ominąć. I dochodzę do wniosku, że potrzebuję kamerki i uchwytu na czoło, żeby wam pokazywać, jak to robię cały czas, bo w ten sposób, trzymając jedną ręką telefon, a drugą klejąc, to ja nie jestem, nie jestem w stanie tego zrobić dobrze, także No, wybaczcie, pokażę wam efekt końcowy. No i dobra, i wklejone tutaj e, nadmiar folii wciśnięty pod butel, bo tutaj jest takie uszczelnienie. E, zresztą tu i tak przyjdzie markiza, tej naklejki w większości nie będzie widać, ale zrobione jest. Jeszcze sobie drugi raz odtłuszczę tutaj nad, e, nad tą naklejką teraz miejsce i zrobić trzeba, czekajcie na szeroki kąt, zrobić trzeba miejsce na ten niebieski, niebieską falę. No i co, z tym kończymy, zostanie ta jedna duża na tył. No i zrobione. To zrobione. Zobaczymy. Zobaczymy, co Kamil. Ale się odbarwiło. Popatrzcie, jak ten laminat przejął kolor z naklejki. Tu już naklejki nie ma i to nie chce z niczym zejść. Oho, trzeba będzie ją przesunąć do góry. Miała być na równo w osi, e, oś naklejki miała być w osi okna. No i co teraz? Kamil mówi, że nawet próbował to zdjąć papierem ściernym, ale to musiało się głęboko w laminat e, wchłonąć. To co, kleimy? Ale to wiesz co, to sobie nakleimy na mokro, żeby ją można było przesuwać. Że tutaj zaraz to odtłuścimy. No i co? I musimy to dać trochę wyżej, nie w linii, nie w osi okna. Hm. No dobra, no mus jest mus. Robimy. Dobra, jedno zmoczone, drugie zmoczone. Nakładamy. Teraz możemy to sobie dowolnie ustawić. No widzicie, to można teraz przesuwać. A jak sobie ustawimy tak jak chcemy, to można to zmoczyć od zewnątrz i wyraklować, żeby nie porysować. Dobra, jest krzywo. Można to trochę teraz poprzesuwać. Jest moja linijeczka ulubiona. Aha, dobra, kuń wylazł. Tak mniej więcej teraz sprawdzimy tutaj odległości od okna. dziesięć i pół, a tu jest dziesięć i trzy, czyli górę dwa milimetry. No i ustawione jest tak, że tu jest dół dziesięć i pół, poprawione dziesięć i pół. Tu sobie możemy też pozwolić na to, żeby było dziesięć i pół, a tutaj listwa idzie już w skos, także na pewno będzie inaczej. Tu jest jedenaście z kawałeczkiem, ale teraz to można wyraklować delikatnie. Kuń zasłonięty, to o co Kamilowi chodziło. No i tyle. Nie wiem, czy nie zaczyna kropić. Znaczy teraz to już może, nie? Bo i tak to na mokro kleimy. Ale wolałbym, żeby to jednak sobie wyschło na spokojnie. Kamil, pamiętaj, że takiej naklejki na mokro klejonej to nie możesz teraz Karchera poczęstować tak przez dwa dni.
A nie, Karchera to w ogóle nie
O. No, żeby gdzieś pod ciśnieniem jej nie poderwać, zanim klej zwulkanizuje. Zresztą zaraz to jeszcze troszkę powgrzewamy. I ten klej już zacznie łapać, bo już było trochę ciężko ją przesunąć po chwili. Tam, gdzie została dociśnięta, ale to Będzie git. No i miałem to wgrzać, wysuszyć, powyciskać, ale pogoda nie sprzyja, zaczyna kropić, także co z tego, że ja to będę suszył, jak to zaraz znowu deszcz zmoczy. Także chyba pozostanie mi to tak już po prostu zostawić. To się na pewno przyklei, tak jak pasy na Mustangu się przykleiły i na drugi dzień już były, yy, no mocno trzymały się. Także tam zostały tylko jeszcze do wklejenia małe naklejki, takie ikonki, yy, W C, jakieś siedzenie, to wam zaraz pokażę, co jeszcze Kamilowi dorobiłem. Będziemy kończyć temat yy, no, kampera tego. Chausson Allegro dziewięćdziesiąt siedem. Dobra, i ostatnie tematy to jest tak, okienko W C. To jest to okienko, tak? Jeszcze mamy drugą, ale ta się przyklei jeszcze bez problemu.
Aha, ale da się. O, coś takiego.
No, tak będzie. Będzie. Dobra, została jeszcze do gazu i do pasów. Ja myślałem, że to kobieta w ciąży, tak wygląda. No dobra, to już sobie Kamil sam naklei. Kończymy temat kamperowego, kamperowego Kamila. Kamilowego kampera kończymy. Smacznego, Marecki. <laughs> Ostatnie popołudnie z pandą, więcej nie mogę jej czasu poświęcić, ale popatrzcie, tutaj ktoś w ogóle nie dbał. Nie umył pod lampami. <laughs> Nie no, śmieję się. Ale prawda jest taka, że lampę sobie zabiorę, jedną, drugą. Jakieś tam jeszcze parę pierdółek z tej pandy zabieram i jutro przyjeżdża po nią zakład pogrzebowy. Jutro albo dzisiaj może jeszcze zobaczymy. Także ostatnie chwile pandy. Marek mówił, że ona nie odpali bez zegarów. No to proszę, jak żwawo. Musimy ją przestawić, żeby laweta mogła ją zabrać. Dobra, pandziucha, to była twoja ostatnia jazda. Miło było cię znać.
Anielski orszak niech Twą duszę przyjmie, uniesie z ziemi ku wyżynom nieba.
Dobra to była panda. Nie zapomnę jej nigdy. Dobra, a jeszcze w ramach ciekawostki powiem wam, jak kupowałem tą pandę, z której świadomie chciałem zabrać tylko kilka części, a resztę zezłomować, to pan y, był otwarty na negocjacje, ale nie chciał za dużo y, opuścić ceny, po której chciał sprzedać tą pandę, zapewniając, że tam jest jeszcze trzy czwarte zbiornika paliwa. On mówi nawet, że tam jest pełny zbiornik paliwa. Ja sprawdziłem, no faktycznie wskaźnik pokazywał trzy czwarte. No to wiadomo, no szkoda to oddać. I wczoraj zaczęliśmy z Markiem jeszcze troszkę tego paliwa yy, odciągać pompką. No i tutaj w tym miejscu bardzo chciałbym pozdrowić pana, który mi tą pandę sprzedał, za to, że yy, Rozcieńczył trochę to paliwo, nie wiem, może, może przez to, żeby lepsze spalanie tego paliwa było. Także w bańkach, do których to, to paliwo spuszczaliśmy, ładnie się woda od paliwa oddzieliła, także
Oszukali mnie banda.
pozdrawiam jeszcze raz pana sprzedającego, samych sukcesów życzę i tym akcentem pięknym kończymy ten e, różnorodny odcinek. Trzymajcie się. Hasło na koniec, paliwo <laughs> wpiszcie. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was serdecznie. Dzięki za wszystko. Do zobaczenia, do następnego. Cześć, hej, pa.